Wykładzie, dobra?
Przyda, no.
Zapi- zapisz to, zapisz to jako pytanie. Pozytywna karma, mm, dhyana albo jhana, czyli głęboka medytacja, kiedy nasz umysł jest bardzo zintegrowany, bardzo pozytywny i przestaje, e, przestaje poszukiwać, przestaje tak pragnąć czegoś na zewnątrz, jest po prostu całkowicie zadowolony z, z chwili obecnej, z siebie. Można powiedzieć, że taka, że dhyana, taki stan głębokiej medytacji, czy wysokiej medytacji, jak kto woli, e, bardzo zostawia właśnie bardzo trwałe, pozytywne ślady w psychice. Można powiedzieć, że tak reorganizuje nawet naszą psychikę. Jeśli ktoś medytuje na tyle głęboko, że często y, zdarza mu się wejść w dhyanę, to jest, to jest bardzo pozytywna karma. Z, mm, po dłuższym czasie czegoś takiego no, stajemy się innym człowiekiem po prostu. Dużo szczęśliwsi się stajemy. Więc to była karma ciężka. Y, możemy wrócić do tego potem. Karma przed, przedśmiertna, czy bliska śmierci. Nie wiem, czy was to zaskakuje. Mnie to nie zaskakuje, bo jakby w, w, w chrześcijaństwie też się przywiązuje dużą wagę na przykład do spowiedzi jakiejś przed śmiercią, prawda? Do jakichś sakramentów. Myślę, że to jest taki moment, kiedy ludzie są dużo bardziej otwarci niż na co dzień. Jesteśmy po prostu, nagle do nas dociera, przestajemy się oszukiwać, przestajemy sobie coś tam, jakąś zasłonę dymną robić, tylko nagle widzimy rzeczywiście, o co chodzi w życiu. I ostatnio nawet, nie wiem, czy widzieliście na Facebooku się to pojawiło, w Fakcie chyba nawet było coś takiego, że ktoś zacytował, jak, jakaś, chyba jakaś kobieta z jakiegoś hospicjum zacytowała cztery czy pięć rzeczy, które w jej doświadczeniu najczęściej się powtarzają, jak ludzie umierają, czego żałują. Nie wiem, czy to była prawda, czy nieprawda, czy to był tylko taki artykuł, ale myślę, myślę, że myślę, nawet jak to nie, nie była prawda akurat w tym przypadku, to chyba myślę, że są takie rzeczy, które się powtarzają. Między innymi tam było, że za dużo pracowali ludzie, za mało spędzali czasu z ludźmi, których kochali i że nie robili tego, co chcieli. Więc to jest taki moment przed, przed, przed śmiercią, coś się otwiera i myślę, że możemy skorzystać na tym, jeśli ktoś jest, jeśli ktoś jest gotowy, żeby się tak rozliczyć. I wydaje mi się ciekawa taka rzecz. Wiecie, niektórzy z was wiedzą, że w buddyzmie zaleca się taką praktykę nad nietrwałością na co dzień, nad przemijalnością i też nad śmiercią, własną śmiercią. Nie jako coś teoretycznego, tylko ja. Ja umrę. I czasem ludzie myślą, że to jest jakiś, jakiś taki przejaw pesymizmu buddyzmu albo jakiegoś ponuractwa. Ale jeśli widzimy to właśnie w tym świetle tej karmy przed bliskiej śmierci, to, to my po prostu staramy się zachowywać na co dzień tak, żeby pamiętać właśnie, do, co jest najważniejsze w życiu. I ta, ta refleksja może nam w tym pomóc.
Po trzecie, karma nawykowa. Coś, co robimy często. Jeśli coś robimy często, powtarzamy, to wzmacniamy tą samskarę, o której mówiłem, te tendencje w umyśle. Czyli jak mówiłem, jeśli kłamię, jeśli się przyzwyczaję, już nawet się nie zastanawiam, ktoś, ktoś mnie coś spyta, najwygodniej jest mi skłamać, to stwarzam dość silną karmę, zmieniam swój umysł w taki negatywny sposób. Dużo bardziej niż gdyby mi się to zdarzyło raz czy dwa. Yy, jakby po, po jasnej stronie tutaj można powiedzieć, yy, Sangharakshita, yy, mój nauczyciel, mówi, że jest bardzo ważne, żebyśmy stworzyli sobie takie pozytywne nawyki w ogóle w życiu, że nie należy się bać właśnie, yy, on to nawet nazywa taką pozytywną rutyną. Yy, bo tak naprawdę jesteśmy świadomi bardzo jakiś taki wycinek tylko czasu, tak naprawdę świadomi tego, co robimy. Więc na początku, na początku praktyki jest, praktyki etyki, praktyki buddyzmu, bardzo dobrze jest mieć, żebyśmy, żebyśmy sobie stworzyli pozytywne nawyki. Czyli mówię tutaj o takich rzeczach nawet jak, jak dyscyplina po prostu, jakaś taka zdrowa, że, że medytuję codziennie, powiedzmy, że wybrałem sobie porę ósma rano, tak mi pasuje, i o tej ósmej rano siadam do medytacji, czy mi się chce, czy mi się nie chce. Jak, jak będę czekał, aż mi się zachce, to mogę długo czekać, więc, więc siadam jakby czy mi się chce, czy mi się nie chce. I mimo, że mogę odczuwać opór, to mimo wszystko tworzę karmę, przez to, że, przez to, że yy, jakby wobec siebie zobowiązałem się, że robię to. Więc widzimy, że ta karma może być e, silniejsza lub słabsza. Nie jest całe takie spektrum od czegoś, co zrobimy raz, na przykład tylko raz pomyślę, zdarzyło mi się, to jest bardzo słabe, od czegoś, co myślę często, stwarzam jakieś takie kolejny w swoim umyśle, poprzez rzeczy, które mówię, które już wywierają większy wpływ, też wywierają wpływ na ludzi większy, poprzez rzeczy, które robię, robię często, coś, co zrobię przed samą śmiercią, e, no i te, te najcięższe, o których mówiliśmy, czy najsilniejsze. To tyle o rodzajach karmy. Hmm. Teraz drugi taki punkt jeszcze o karmie. To już będzie ostatnia rzecz o karmie dzisiaj. Potem przejdziemy do etyki. Więc na początek pytanie. Czy jeśli zachoruję, jestem chory, to jest, to jest moja karma vipaka? Czy to jest, czy to jest, yy, czy, czy dlatego zachorowałem, czy mogę zakładać, że dlatego zachorowałem, że, że zasłużyłem sobie na to, że zrobiłem wcześniej coś złego i dlatego zachorowałem. Też jest pytanie, żebyśmy sobie chwilkę pomyśleli. Rozmawialiśmy o tym w zeszłym tygodniu, ale już w części w tej po, powykładowej, więc wracam do tego teraz.
Okej. Nie wiem, co myślicie, ale e, powiem, powiem, jak to Budda widział. Obiecałem tydzień temu, że powiem dokładnie, o co to chodzi. I tutaj celowo mówię, jak Budda to widział, dlatego że nie cała tradycja buddyjska się z tym zgadza. Więc trzymam się tutaj tego, co Budda y, mówi, a potem powiem wam mniej więcej, jak, jaki jest punkt niezgody w różnych tradycjach buddyjskich. Więc dwa cytaty najpierw. Hmm. Spotkanie Buddy z człowiekiem, który się nazywał Molija. I Budda w odpowiedzi na pytanie tego Molii, którego tu nie mam, możemy się domyśleć, o co Molija pytał, ale odpowiedź brzmi tak. Ci ascetycy i bramini, którzy twierdzą, że czegokolwiek człowiek doświadcza, czy to przyjemne, czy bolesne, czy neutralne, że wszystko to zostało spowodowane przez to, co zrobił w przeszłości, mówią więcej niż sami wiedzą i mijają się z tym, co uznaje się w świecie za prawdę. Czyli krótko mówiąc, Budda mówi, że to, czego doświadczasz, jeśli ci, którzy twierdzą, że zostało to spowodowane przez, na pewno spowodowane przez to, co zrobi, zrobili w przeszłości, on się z tym nie zgadza. I drugi taki cytat. Mnich Nagasena, który, nie, nie jestem pewien, czy on za życia Buddy, czy krótko po nim, w każdym razie odpowiadając na pytania jakiegoś władcy zwanego Milinda Panha, tak się też tam tekst nazywa, z którego to jest zaczerpnięte, pytania króla Milinda Panhy, odpowiada królowi: jeśli ktoś mówi, że istoty cierpią jedynie z powodu karmy, to się myli. Cierpienia będącego skutkiem karmy jest dużo, dużo mniej niż cierpienia, które ma inne przyczyny. Okay? Cierpienia będącego skutkiem karmy jest mniej niż, niż tego, które ma inne przyczyny. No i teraz, żeby to wyjaśnić, chciałbym tak, będzie troszkę filozoficznie, więc się mm, przez kilka minut, więc spróbujmy się tak skupić na tym. Najważniejszą rzeczą w buddyzmie, można powiedzieć, jest to, co Budda zobaczył i co przekazał, współzależne powstawanie albo uwarunkowanie. To się w, w palijskim języku nazywa pati, paticca samutpada. I o co to chodzi? Czasem się mówi o tym jako o prawie przyczyny i skutku. Krótko mówiąc, Budda powiedział, że jeśli coś, że jeśli coś się istnieje, to istnieje dlatego, że pojawiły się warunki ku temu. Zaistniała, zaistniały takie warunki, które sprawiły, że to się mogło pojawić.
Jeśli te warunki się zmienią, to ta rzecz też przestanie istnieć. I to jest takie, jak się to słyszy albo jak się czyta, nie, <laughs> nie wiem, nie wiem co wy o tym, takie okej, i co z tego? Ale tak naprawdę to jest serce buddyzmu i jakby cały buddyzm wypływa właśnie z tego bardzo takiego podstawowego stwierdzenia. I jak się zastanowimy nad tym troszkę, to myślę, że za-, zac-, zaczniemy to dostrzegać. Na przykład nam, nam się wydaje, mi się wydaje, że ja będę zawsze istniał. Tak naprawdę, jeśli, jeśli tak, tak, tak jak ja żyję z dnia na dzień, to mi się wydaje, że ja zawsze będę żył. I jest zaskoczenie.